Bardzo się, kolejny odcinek na moim kanale i dzisiaj sobie zagramy ponownie w Granny Legacy, dlatego że wyszedł update halloweenowy i jak widzicie, babka ma dynię na łbie. No to pięknie wygląda. I tak, w tym update'cie dodano właśnie Holiday Decoration, czyli te dekoracje i wiecie, co dodano? Nowy, najcięższy tryb, Hollow, właśnie go kupiłem za 20 monet, bo jak widzicie, mam tyle monet i nafarmiłem je tak, że grałem na Impossible na trybie 1.0. I ten tryb jest o wiele łatwiejszy, bo tam tylko parę rzeczy trzeba zrobić. I dostajemy tyle samo monet, co na Impossible 1.8, więc tak sobie można łatwo farmić. Nie wiem, czy oni to już naprawili. I się zagram na Impossible właśnie, bo Hollow jest jeszcze nie jestem przygotowany. I tak, Hollow, o co tu chodzi? Jest o wiele szybszy ode mnie. Jest o wiele. Mówię wam, o wiele. Jest tak szybka, bo ja widziałem jej prędkość. Nie możemy się już chować. I to jest chyba jedno z najgorszych utrudnień. Nie schowamy się już w skrzynce czy w szafie, bo nie ma drzwi od szaf. Również nie schowamy się w tych miejscach nowych, czyli pod stołami, tam gdzie często się chowałem i ją wymijałem. Jest więcej skrzypiących podłóg, jest inne utrudnienia, więc i jeszcze 3 sekundy śpi. Więc to jest takie, więc to jest chyba najcięższy w ogóle tryb, jaki kiedykolwiek powstał Granny. I tak, się sobie lecimy na Impossible, Holiday Decoration i tak, może Dynamic Spawn, o co w tym chodzi, już wam mówię, że przedmioty się respią na różnych presetach tak samo jak normalnie, tylko że po prostu w innych miejscach. Na przykład weapon key się jak się na czwartym presecie respi w samochodzie, to na przykład się zrespi na półce obok, albo w piwnicy, czyli w zasięgu gdzieś niedaleko, więc o to w tym chodzi. Dzisiaj raczej może sobie zagramy z tym, albo w sumie nie, bo dzisiaj gramy na presecie drugim i już mam taktykę, bo tak, jest to dobry preset do ucieczki kanałami i się spróbuję przetestować ten właśnie preset. Dzień pierwszy. Impossible, powiem wam, jak kiedyś mówiłem, jak powstał Impossible, jak jeszcze był najcięższy, to mówiłem, że Extreme jest łatwy. To teraz mówię, że jak powstał Hollow, że jest Impossible łatwy. I tak to właśnie jest. Okej, jest. Okej, Impossible. Jak Impossible. Lecimy. Babka już biegnie. Jest babka. Bierzemy tutaj skarki. I też jest tekstura zmieniona, taka bardziej na różne kolory. Zaraz wam pokażę. A w karki jest weapon key, który jest ładny, zielony. Fajnie. Babka ma dynię na łbie. No to jest piękne po prostu. Dobra. Lecimy na górę. Pyk. Ciach, ciach, ciach. I coś takiego. On tam pobiegnie, a my lecimy na górę. Ostrożnie, ostrożnie. Pyk. I pyk. Bierzemy śrubowkręt?
I tutaj hałasujemy. Niech sobie przebiegnie. Śrubokręt też jest ładny, taki w takich kolorach halloweenowych. Jest babcia. Lecimy na górę. I tak, na Legacy kruka można trafić strzałą i przez taką usypiającą i przez to przez jakiś czas śpi. To jest game changer, bo to ułatwia dosyć grę. Tak. Lecimy. Udało się. I lecimy ze śrubokrętem od razu. I się gramy bez glitchy żadnych. To jest taka taktyka z glitchami, żeby robić speedrun, ale się bez glitchy robimy. Też dosyć szybko pójdzie. Też sobie możemy włączyć timer też. O, i fajne jest to, że ten timer nie resetuje się, tylko jak go zapomnimy włączyć, to potem już nam czas i tak zapisuje, więc mamy już czas, ile gramy. Więc to jest bardzo spoko. Możemy sobie w każdej chwili włączyć ten timer, jak zapomnimy, czy później po prostu od początku też włączyć, jak chcemy. A to też bez różnicy. Aha, teraz to nie przeleci. No, leć! Co ona usłyszała? Ta strzała hałasuje, cholerna. To jest. Już mocno słyszałem, jakby hałasowało.
I see you.
No tutaj powinna być. No i jest, dobra. Co tam? Wzięła pułapkę na przedmiot. Okej, babka, nieźle. Idę po kuszę.
See you.
A, tu była. I czekamy teraz. Ona trochę musi przebiec, bo to jest drugi koniec domu. Pyk.
You want to play hide and seek?
Lecimy na dół. Oj. Jest książka.
Lecimy, 7,5 sekundy. To jest, powiem już i tak sporo, w porównaniu do Halo, gdzie ona śpi 3 sekundy. I powiem wam jeszcze, bo to sprawdzałem ten tryb. Ona tak się szybko respi, że jak się wywala, to ona, wiecie, hałasuje, jak się wywróci. To ona tak szybko się respi, że jak się wywróci, to ona już słyszy, jak się po zespieniu to i tam biegnie w te miejsce, więc tak to właśnie wygląda. Dobra. Lecimy. Pyk. Powiem wam też, w Granny Receptured dodali update, w którym wszystkie moje taktyki na Receptured już nie mają sensu, bo to było tak samo jak na Legacy, czyli wszystko jest, nie można, nie słyszę, jak się na przykład zachowujemy za ścianą. Ale ja już mam nowe taktyki, więc babka mi tak łatwo nie ogra. Spokojnie. Tak robimy. On coś knuje. Gdzieś tutaj łazi i tak, jak klawiaturę zahasuje, to już w Recepturę to nie działa, bo w Legacy zawsze nie działało, ale w Recepturę to już nie zadziała. A ja mam inne taktyki, więc spokojnie. Wszystko jest pod kontrolą. Babkę tak mi łatwo nie ogra, jak mówiłem. Babka chyba nie da rady już ograć. Chyba że coś wymyślał. O, NG też ma dynię na łbie. Pyk. A sobie zahasuje w ogóle, ona, wiadomo. Ten klucz rzuci. Musimy się do Angel, tam ma młotek, ale w innym miejscu, zaraz wam powiem gdzie. W innej miejscówce. Kurde, i teraz mi tak zauważy. Musimy poczekać, aż pójdzie. A tutaj idzie. To lecimy na strych. Dobra. Nie wiem, czy na Impossible po upadku też mi spada przedmiot. Ale wolę nie ryzykować. To zaryzykujemy. Albo i nie. Zaryzykujemy, bo mogę to słyszeć samo, że spadło. Albo jednak i nie mogę. Bo tu podłoga przecież skrzypi. No i fantastycznie. Dobra, babka łapnie. Trudno. Chociaż to przetestowaliśmy. Babka mnie załapała. Już bym raczej nie uciekł. Ale to nic, to jest dopiero dzień drugi. Na Impossible jest bardzo spoko, jak na Impossible. Co było? Engine znowu? Da dźwięk? Okej. Jak to z time'em będzie? Fajnie, że ten czas nie leci, jak się respimy. Chyba że leci, tylko nie widzimy tego. W sumie chyba tak jest, bo po prostu włączają na czas cutscenki ten timer. To jest w sumie spoko.
Udało się. Lecimy do Angelen. A, przecież, a latarki wcześniej, a przecież mam latarkę już wziętą ze sobą. O, tam pająki są halloweenowe, ej, fajne to jest. A, no jak twórca robi Granny Legacy jakiś mod, to zawsze wszystko jest udekorowane, więc to jest fajne. I Angel też. I tak. No w ogóle jest. Oj, oj. No i nie wiem, myślałem, że ona poszła w drugim kierunku, aż mi się escape, no łapnie. Tam jest właśnie motek. O kurde, niezła ta maska. Dniowa. Myślałem, że ona poszła w drugim kierunku. Ajajaj. Już szybko dosyć te dni lecą. No nic. Dobra. Lecimy. Pyk. Bierzemy sobie save. Tutaj mamy cutting pillars. Oj. Dobrze, że się mogę na Impossible tutaj schować. No halo, to już byłoby nieciekawie. A tam nie pójdziesz. Jednak babka. Jednak pójdzie. I to jest motek. Czy zdążę? Jest. I musimy teraz iść w prawo, zaraz wam pokażę dlaczego. Bo tam, jak wiecie, jest przejście do ścieków, a ściekami przejdziemy do miejsca, gdzie trzeba użyć młotka. Bo trzeba użyć te trzy dychy tam. Obok pokoju trzeba użyć. Tutaj. Dobra, i mamy tutaj ten wooden stick. I tutaj jak działa, to tutaj zahosujemy i tutaj zagrujemy. O, chyba to nie działa. A nie działa. Dobra. Spoko. Strzała na to wcześniej strzeliłem. No nie hasła, żeby była dosyć daleko. Żebym na spokojnie zdążył.
Możemy zrobić tak. Ja to sobie zrzucę i przejdę garażem. Będzie szybsze. Okej, ona sobie tam akurat poszła. No gdzieś tutaj blisko jest. O, też fajnie, mamy teksturkę tego Cutting Pillars, Chain Cuttera, też niebieska. Dobrze, że w tej wersji nie jest niebezpieczny jak w Resetured. Ta część i Resetured część mają swoje utrudnienia, dwie części te. Więc tu jest coś cięższe i tam jest jakieś inne utrudnienie. Więc no, dobra. Mamy wszystko, co potrzebujemy. Też fajnie byłoby na holu albo jakimś innym cięższym trybie, jak kiedyś jeszcze wyjdzie. O, idealnie. Dodali jeszcze jakiś dodatkowy extra lock. To byłoby bardzo spoko. Na przykład jakaś karta, czy coś. Albo jakiś łom jeszcze. Łom jest w dwójce i w trójce i mamy to. A, jeszcze nie wziąłem jednej rzeczy. Gdzie to? A. Czemu tutaj wróciłem? Przecież ja tam zostawiłem to w dobrym miejscu. Zapomniałem, o kurde, pomyliło mi się, dobra, trudno. Dobra, zdążyłem. Mamy to. Mamy 15 minut się udało nam przejść Impossible, babka ma fajną dynię na łbie. Mega to wygląda, wam powiem. Powiem wam tak, fajnie, że tak szybko się udało już ogarnąć Impossible tryb. Zaraz jeszcze sprawdzimy sobie dziadek na łbie. The end. The end, dobra. Chodźmy teraz dziadka. Nie wiem, to powinien być, coś się wyświetlić. Nie? Gdzie jest dziadek? Nie widzę, czy coś ma, dobra. W następnym odcinku się okaże, więc to byłoby na tyle z tego odcinka, do następnego odcinka i elo.